Dzisiaj znajdujemy się pod halą sportową w Kamieńcu Ząbkowickim, bo trwają właśnie prace związane z remontem tego budynku, który ucierpiał podczas wrześniowej powodzi. Modernizacja całej hali sportowej w Kamieńcu Ząbkowickim łączy się związane z pracami całej jej nawierzchni, e, wszystkich pomieszczeń socjalnych, sanitarnych, a także szatniowych. Środki, które i najwięcej środków, które żeśmy uzyskali, to właśnie z rządowego programu odbudowy popowodziowej przez pana ministra Marcina Kierwińskiego i panią wiceminister Magdę Roguską. Środki, które uzyskaliśmy przez rząd, to są w kwocie dziesięć milionów złotych. Hala sportowa w Kamieńcu Ząbkowickim, na której właśnie się tutaj znajdujemy, jest jedyną halą sportową w Kamieńcu Ząbkowickim. Dlatego tutaj jest dla nas priorytetem, żeby nasze dzieci już od września rozpoczęły naukę w szkole, a także uczęszczały tutaj na zajęcia sportowe właśnie na tą halę. Dla mnie jest najważniejsze to, że stawiamy, cała gmina stawia na sport, na wysoki poziom i mam nadzieję, że uda nam się jak najszybciej stworzyć, stworzyć warunki dla naszych dzieci, które mogłyby uczęszczać na tą halę sportową. Na tą chwilę wykonawca realizuje zadanie według ustalonego harmonogramu. Mam nadzieję, że tutaj w tych pierwszych miesiącach roku szkolnego już będziemy mogli oficjalnie otworzyć halę sportową do, i włączyć do użytkowania. Firma, znajduje, firma, która wykonuje pracę, jest firmą spoza naszego województwa, z województwa śląskiego, z dużym doświadczeniem, uzyskała największą ilość punktów podczas postępowania zamówień publicznych. Także mam nadzieję, że patrząc się na przebiegi prac, rzetelnie i wiarygodnie wykonuje swoje zadania.
Powiedział pan, że na całą odbudowę po powodzi zostało pozyskane dziesięć milionów, natomiast sama inwestycja odbudowy hali sportowej ile kosztuje?
Na tą chwilę rozpoczęliśmy pierwszy etap odbudowy naszej infrastruktury szkolnej, która ucierpiała, to jest hala sportowa. Niecałe dwa miliony złotych koszt remontu tej hali sportowej. Kolejnymi obiektami sportowymi to będzie też boiska przyszkolne, które właśnie są w naszym właśnie w naszym otoczeniu też w tym kompleksie szkolnym, a także właśnie tutaj szkoła podstawowa numer jeden. Tak jak powiedziałem, prace na pewno będą zakończone w pierwszych miesiącach roku szkolnego, który będzie rozpoczęty. Także tutaj dokładamy wszelkich starań i ze swoich strony jako, jako burmistrz i jako cały urząd i cała dyrekcja szkoły, żeby te zajęcia już mogły się odbywać w jak najszybszym tempie. Na pewno tutaj nie zawiedziemy tych najmłodszych i dzieci nasze będą mogły już uczęszczać w, tych, w tej hali na zajęcia sportowe.